Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Gamer Mermaid. I słuchajcie, no jakiś czas nie nagrywałam i było to spowodowane wieloma rzeczami, ale powracam do Was z nowym filmem, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mamy wyścig o współlokatora jako jedyną misję tak naprawdę, więc może spróbuję go zrobić, jeszcze się zastanowię. Na pewno chciałabym Wam też dzisiaj troszeczkę zrobić taki film, powiedziałabym poradnikowy może trochę, bo mieliście do mnie też pytania. Czasami macie problemy, jak na przykład jest misja i na przykład nie wiecie, gdzie macie kliknąć, jak na przykład trzeba rozpocząć jakieś dowolne zadanie, że na przykład trzeba dowolną sesję ćwiczeniową zacząć albo spotkanie z simem i tak dalej. Więc dzisiaj chciałabym to też pokazać. Tylko chciałabym to pokazać właśnie na przykładzie jakiejś misji i zastanawiam się właśnie, czy wyścig o współlokatora to będzie dobra misja. Ale chyba tak, chyba tam też coś takiego się pojawiało. I też kiedyś pojawiło się takie pytanie, nie wiem, czy ono jest nadal aktualne, ale jak usunąć współlokatora. I wiecie, są jakby różne sposoby. Bo z jednej strony, jeżeli macie tylko dwóch współlokatorów, tak jak ja mam w tej chwili, czyli jeżeli jeszcze nie ukończyliście misji wyścig o współlokatora, to żeby, zaraz wam to pokażę, żeby usunąć współlokatora, to trzeba, tak mi się wydaje, zobaczę, czy to zadziała, trzeba kliknąć ten obraz, tutaj co macie w domu, ten z tą rodzinką. I tutaj macie tych dwóch, co kontrolujecie, tak? Też mamy, no, współlokatorem może być też osoba, która mieszka w domu, tak? Ale nie jest kontrolowana. No to tutaj, gdyby na przykład ktoś mieliście wolne miejsce, to możecie go awansować na grywalnego, tak? A żeby go wyprowadzić, no to chyba on musi być seniorem najpierw. Tutaj na przykład moglibyście zmienić na pasywnego i wtedy byście go nie kontrolowali, tak? Bo też zależy, czy chodzi wam po prostu o zwykłego współlokatora, że po prostu mieszka w tym domu, czy o sima, którego kontrolujecie, tak? Bo tak naprawdę w misji wyścig o współlokatora to się tak mówi, że możesz mieć trzeciego współlokatora, tak naprawdę trzeciego sima, którego możesz kontrolować. Więc to też właśnie o co konkretnie chodzi. Zaraz zobaczę, czy mam tu jakiegoś seniora. Też chciałam pokazać właśnie na seniorach. O! Channel może już odejść, czyli tak naprawdę pozbyć się można, jak ktoś jest już tym seniorem i wtedy on po prostu może odejść. Dobra. Mam nadzieję, że to wyjaśniłam, ale jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie napisać w komentarzu. A teraz myślę, że postaram się właśnie zrobić tą misję wyścig o współlokatora.
Czy mówię, też nie chcę robić urodzin. Nie teraz. I widzicie, tutaj możecie go najpierw na emeryturę. I też wydaje mi się, że jak ktoś przychodzi na emeryturę, to chyba... No właśnie, nie można już go kontrolować, tak? Czyli pamiętajcie, że jeżeli tego sima na emeryturę wyślecie, im to trochę zajmie, to on nie będzie już kontrolowalny wtedy. O. No, fajnie było, gdyby zamieszkał z nami ktoś jeszcze. Okej, no oczywiście mieszka z nimi, tak? Dużo ludzi, tylko że oni ich właśnie nie liczą jako takich... Oni tutaj współlokatorem nazywają kogoś, kogo kontrolujecie, tak? Więc zależy właśnie, czy chodzi wam o te osoby, co kontrolujecie, czy po prostu o tych, co mieszkają u was w domu. Dobra. Także mam nadzieję, że ten film się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No, robię to samo już kolejny raz. Ten wyścig o współlokatora. Zobaczymy, czy mi się uda go skończyć. I zaraz wam też pokażę, że może pojawi się takie zadanie, żeby pokażę wam, jak na przykład zacząć jakąś sesję ćwiczeniową. Dobra, mam dużo babeczek, to niech ona to zrobi. I na przykład zobaczcie, jeżeli macie, żeby rozpocząć, to dotknijcie na przykład jakiegoś sima, na przykład dotykacie sima i wtedy na przykład o, z nim nie można, dobra, on jest akurat seniorem, a na przykład Rachel niech będzie, o, na przykład możecie krótkie spotkanie, tak? Czyli zazwyczaj w tej misji chodzi o to, że musicie zrobić dowolne spotkanie, dowolną sesję, na przykład dotknijcie kuchenki i tu jest krótka sesja ćwiczeniowa, tak? Czasami oni mówią, czy ma być zwykła, czy długa, czy krótka, a czasami nie ma znaczenia. Czyli wtedy to mam nadzieję, że już wiecie, o co chodzi. Ok? Albo możecie też wysłać sima do pracy, bo tak czasami też jest. Ok. Zobaczmy, co tu mamy. O, tu macie na przykład 3 krótkie sesje ćwiczeniowe dowolnego hobby, czyli na przykład wtedy klikam kuchenkę, tak? I robię krótką sesję ćwiczeniowa, tak? Okej. Dobrze. No dobrze, to w tym filmie w sumie na tyle, bo Phoebe jest zajęta tutaj, jeszcze pół godziny będzie się wczytywać w odpowiedzi. Ale zobaczę, może uda mi się w następnym filmie wykończyć ten wyścig o współlokatora. Dobra.
Też jeżeli chodzi o to, jak usunąć tych ludzi, co mieszkają, no to właśnie jedyna metoda to chyba awansować ich na seniora. Bo to na przykład zobaczcie, jest współlokatorka, nawet nie wiem skąd to słoneczko się tu wziął. A reszta to jest rodzina, tak? Albo ewentualnie znajomy. Czyli oni tak naprawdę nie nazywają współlokatorem kogoś, kto mieszka w tym domu, tylko kogoś, kogo kontrolujecie. No więc tutaj trzeba uściślić, czy chodzi wam... No to już mówiłam właśnie, czy o kogoś, kogo kontrolujecie, czy ktoś, kto po prostu jest tutaj na tym obrazie, tak, kto mieszka w domu. Też ktoś miał taki problem, że ktoś gdzieś tam chodził i nie dało się go zawołać do domu, albo na odwrót. No to właśnie, wiecie, tak czasem się dzieje, że ja na przykład miałam taki problem, a to już jakiś czas temu, że Mike, miałam takiego Mike'a i on nie mogłam, już miałam relację na takim poziomie, a nie mogłam, nie mógł się nawet oświadczyć, tak? I do tej pory nie wiem, dlaczego <laughs> tak było. Więc czasem, wiecie, są jakieś takie rzeczy, które nie do końca da się wytłumaczyć. Tutaj na przykład możecie kogoś zawołać. No, rozwijać znajomość też. Może tutaj spróbujcie, na przykład ktoś gdzieś sobie poszedł, to kliknijcie rozwijaj wiadomość, albo jak ktoś jest zajęty, to nie wiem, jakoś trzeba go przekierować. <laughs> Dobra, no na przykład czasem to się pojawia, jak on już się na przykład wyspał, a się pojawia, że jest zajęty, to trzeba trochę odczekać. No i zaraz skończę to. Dobrze, to dziękuję Wam za dziś. Nie wiem, kiedy będzie następny film, ale dajcie znać, czy ten film się spodobał. Subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Okej, pa pa!